Cześć, z tej strony Daniel z kanału Upadły Bankowiec T V. Dzisiaj pokażę Wam, jak grać w Wormsy bez licencji, czyli grę Ślimaki. Jeśli ktoś z Was grał w Wormsy, no to mniej więcej wie, o co tutaj chodzi. Tak więc każdy z nas kontroluje grupę kilku ślimaków, czterech ślimaków, no i walczymy ze sobą na tej małej wysepce po to, żeby został tylko jeden, tak? To oczywiście tylko jeden gracz, tylko jedna grupa. Gra kończy się, kiedy zostaną na planszy ślimaki tylko jednego gracza lub jeżeli, tutaj mamy miarkę naszych rund, do końca szóstej rundy nie nastąpi taka sytuacja, no to wtedy sprawdzamy, kto ma najwięcej ślimaków. Jeżeli nadal jest remis, to po prostu sprawdzamy, który z graczy ma łącznie najwięcej życia, gdyż jak widzicie, tutaj mamy takie miarki życia, na nich znajdują się nasze żetony ślimaków, każdy z nich zaczyna z trzydziestoma punktami życia. No i oczywiście z czasem będzie dostawał obrażenia i te życie będzie nam spadać. Grę przygotowałem do rozgrywki dwuosobowej. E, można grać do czterech graczy, czyli zmierzę się tutaj gracz żółty, który prowadzi ślimaki, zombiaki i gracz czerwony, który prowadzi kowbojów. Zaraz przejdę do dokładnego opisu elementów na planszy, ale powiem Wam, jak mniej więcej wygląda runda, tak na szybko. Mianowicie, jak widzicie, każdy z graczy ma tutaj miejsce na swojego aktywnego ślimaka, którym będzie grał w danej rundzie. Wybieramy go w sekrecie. No i mamy też ślimaka drugiego, pasywnego, który może nam wejść do gry, kiedy zdecydujemy się wykonać odpowiednią akcję, albo na przykład gdy ten ślimak zginie. Każdy z graczy dysponuje talią kart. Tak więc mamy pięć kart startowych, które są em, akcjami podwójnymi, czyli w momencie odkrycia tej karty wybieramy, którą z tych dwóch akcji, akcji chcemy wykonać. Oraz również mamy karty specjalne, czyli karty broni, czerwone oraz karty takie powiedzmy mm, przedmiotów jakichś użytkowych. One są z kolei fioletowe, tak jak mniej więcej tak, w tym samym kolorze, które, jak tutaj widzicie. Tak więc podczas mojej fazy przygotowania będę wybierał sobie, które karty będę chciał zagrywać, czyli tworzę sobie tak, programuję sobie swoje ruchy na najbliższe pięć rund i tak dalej. Czyli powiedzmy, że ustawiam to w ten sposób, resztę kart trzymam zasłoniętą. No i teraz na początku każdej rundy wszyscy gracze odsłaniają, jakim ślimakiem zdecydują się grać w danej rundzie. Ten oczywiście gracz również ustawił pięć kart. No i po kolei, zgodnie z kolejnością, odsłaniamy nasze karty i decydujemy się na wykonanie akcji. To tak naprawdę w grubym skrócie, w dużym skrócie, żebyście wiedzieli, o co tu mniej więcej chodzi. Po opisie komponentów oczywiście przejdę do dokładnego opisania rundy. No dobra, zacznijmy od planszy. Tak więc jak widzicie, plansza dzieli się na cztery, ups, na cztery typy pól. Tak więc mamy pola wody, o poziomie zero, plażę, łąkę oraz górę, tak? Czyli jak widzicie, te pole bitwy jest trójwymiarowe. Rzućmy okiem może w ten sposób. Czyli tak, tu nie mamy nic, tu mamy jeden kafelek, tu mamy dwa kafelki, tu mamy trzy kafelki. To pole bitwy, ta wyspa będzie ulegała zniszczeniu wraz z używaniem przez graczy różnego rodzaju broni. No ale musicie pamiętać o tym, że przewaga wysokości w tej grze jest bardzo ważna, ponieważ ślimaki, które stoją na górach, albo może inaczej, wyżej od swoich przeciwników, mają trochę ułatwione zadanie, mianowicie łatwiej im będzie trafić w przeciwników położonych niżej. Z kolei nie każda broń zagrana przez gracza właśnie wśród tych kart będzie pozwalała zaatakować przeciwnika, który znajduje się od nas wyżej. Kafelki będą ulegały zniszczeniu i nigdy nie wiemy, co się pod nimi znajduje. Zobaczmy tutaj, mianowicie, o, spójrzcie, tutaj na przykład znajduje się mina, tak? Czyli jeżeli ten kafelek ulegnie zniszczeniu, no to każdy ślimak na tym polu, który się tutaj znajdował, otrzyma dziesięć obrażeń oraz kolejny kafelek, ten symbol się świadczy o tym, mamy go, mamy, nie, nie mamy. Ten symbol świadczy o tym, że kafelek zostanie, o teraz, że kafelek zostanie zniszczony, ok? Że kolejny kafelek zostanie zniszczony, czyli w przypadku miny niszczyliby, niszczylibyśmy również kafelek, który znajduje się pod nim. No to zobaczmy, co tam znajduje się pod, na tej łące. Tutaj z kolei znajduje się karta, czyli jeżeli gracz, używając chociażby akcji kopania, albo jest taka specjalna karta Złoty Szpadel, zniszczy ten kafelek, no to dobierze jako bonus jedną kartę ekstra. No i mamy jeszcze kafle plaży. Wszystko się trafi, to nie było ustawione, wszystko się tak trafiło. Tutaj z kolei, e, jeśli ten kafelek zostanie zniszczony, no to poziom skażenia wody wzrasta. I to jest właśnie ten tor skażenia, który widzicie tutaj. Na początku jest on ustawiony na pięciu punktach życia, czyli każdy, każdy ślimak, który zakończy swój ruch na polu z wodą, otrzyma tyle ran na koniec rundy. No oczywiście w przypadku, gdyby ten kafelek został zniszczony, no to już dziesięć punktów obrażeń otrzymałby dany ślimak. Może nie każdy, ponieważ ślimaki em, dzielą się na różne frakcje, które mają specjalne zdolności. Mamy również taką frakcję piratów, która nie jest tutaj wylosowana i ta oto frakcja nie otrzymuje ran, kiedy znajduje się w wodzie, kiedy jej ślimaki znajdują się w wodzie. Na jednym polu mogą znajdować się maksymalnie trzy ślimaki. Jeżeli czwarty ślimak wszedłby na takie pole, powiedzmy doszłoby do takiej sytuacji, ciach chce wejść tutaj, no to najpierw wypycham jednego ślimaka, który znajduje się już na tym polu, jeżeli on nie jest w muszelce, o czym powiemy potem. No ale wypchnięcie polega na tym, że mogę sobie ślimaka przestawić na jedno sąsiadujące pole i dzięki temu bardzo fajnie można wrzucać naszych przeciwników do wody, jeżeli oczywiście pozwala nam na to zasięg, bo woda musiałaby wtedy być na sąsiadującym polu. No z grubsza tyle, jeżeli chodzi o planszę. Tutaj mamy z kolei obszar naszego gracza, tak? Czyli każdy z graczy zaznacza, jaką frakcją gra. Tutaj z kolei mamy pole naszej specjalnej zdolności. W przypadku W przypadku zombie akurat nie zasłanialibyśmy tego pola, ponieważ ich zdolność to zdolność pasywna, mianowicie na koniec rundy każdy ślimak, który znajduje się na kafelku, na którym znajduje się co najmniej jeden ślimak zombie, otrzymuje pięć ran. Ale w przypadku na przykład kowbojów, no to już byłoby troszkę inaczej, tak? Mianowicie oni mają zdolność aktywną, która mówi, że jeżeli trafią przeciwnika czerwoną kartą, kartą broni, używając kości, no to wtedy mogą, wykorzystują raz na rundę tą oto zdolność, żeby dobrać sobie dodatkową kartę arsenału do swojej talii. Tu z kolei, jak już wspomniałem, mamy miejsce na ślimaka aktywnego i pasywnego, czyli aktywny ślimak to ten, którym gramy, pasywny to nasz rezerwista, którego możemy wykorzystać, którego możemy zacząć używać, jeżeli zagramy odpowiednią kartę zamiana, albo jeżeli ten pierwszy ślimak nam po prostu zginie. Tor punktów życia, tak, czyli ogólnie trzydzieści punktów życia, obrażenia to zawsze wielokrotność pięciu. No i tutaj będziemy po prostu kontrolować, kontrolować ile dany ślimak ma życia. Oczywiście te żetony życia odpowiadają naszym ślimakom na planszy, tak samo jak te żetony, nie wiem, nazwijmy je aktywacji, nie pamiętam jak one się nazywają, one również oczywiście odpowiadają naszym ślimakom na planszy. Żetony życia są dwustronne, mianowicie norma-, są one normalne oraz e, żetony życia w skorupkach. Ok? Tak więc jeżeli jest... Kurczę, no nie mogę złapać tego wyostrzenia. Nie, nie, no jak widzicie, jest on przedzielony na pół. Tak więc jeżeli ślimak jest w skorupce, a gracz może umieścić ślimaka w skorupce korzystając z odpowiedniej karty, no to po prostu bierze sobie taki oto znacznik, wkłada tego ślimaka do skorupki. E, oczywiście to zupełnie inny kolor, nieistotne. No i od tego momentu ten ślimak jest w skorupce, czyli on jest z jednej strony, mm, no nie z jednej strony, on jest broniony, tak? Jego obrona się zwiększa, nie można go przestawić z pola, co opiszemy potem. No a jeśli się oczywiście zdecyduje ruszyć albo strzelić, to z tej skorupki wychodzi. Oprócz naszej talii kart mamy jeszcze kartę frakcyjną, czyli w momencie, kiedy zginie nam jakiś ślimak, to na koniec rundy, w której on zginął, kartę dodajemy do swojej talii. Kiedy ją wykorzystamy, kiedy ją użyjemy, ona z powrotem wraca nam obok naszej planszetki. No i kiedy zginie znowu kolejny ślimak, no to w kolejnej rundzie również możemy tą kartę frakcyjną dodać sobie do naszej talii. No i oczywiście, tak jak wspomniałem, tutaj się dzieje wszystko w fazie przygotowania. Cały nasz mechanizm planujemy, wystawiamy pięć kart, którymi ten ślimak, aktywny ślimak będzie, które będzie wykorzystywał. Tu z kolei mamy kości, którymi będziemy, które niekiedy w przypadku niektórych kart ataku będziemy wykorzystywać. Żetony uszkodzonych terenów, aktywacji naszej zdolności specjalnej, o czym już mówiliśmy, ogień, miny, dynamity, to wszystko wychodzi nam z kart. Dobra, to teraz opiszemy karty, właśnie te karty może podstawowe. Kiedy opiszemy te karty podstawowe, potem pokażę Wam, jak mniej więcej wyglądają karty ataku oraz karty tych przedmiotów użytkowych. Dobra, zaczynamy od karty ruch, czyli górna część tej karty, tak? Ślimak poruszający się. Jeżeli zagram taką kartę, no to będę mógł poruszyć mojego ślimaka i są tutaj następujące zasady. Ślimak może poruszyć się do dwóch pól, jeżeli nie wspina się wyżej.
Ok, czyli jeżeli idę po łące, raz, dwa, nie ma problemu. Jeżeli schodzę sobie, mogę iść jeden, ale już nie wyjdę, ponieważ ruch na pole wyżej kosztuje mnie dwa punkty ruchu. Dobra, jeżeli jestem sobie tutaj z łąki, mogę wskoczyć na góry, wydałem dwa punkty ruchu, to jest wszystko. Jeżeli wpadłem do wody, nie mogę wejść na łąki ani na góry. Tak samo, jeżeli jestem na plaży, nie mogę wejść na góry. Jeżeli różnica poziomów wynosi co najmniej dwa, to normalnym ruchem nie jestem w stanie pokonać takiej wysokości. Co ma sens, tak? Jest dość logiczne. W drugą stronę jak najbardziej mogę sobie zeskoczyć ślimakiem bez problemu niżej. Czyli jeżeli wpadłbym tu, no to mam problem, ponieważ teraz muszę dojść do plaży, która znajduje się co najmniej cztery pola ode mnie, ok? Gdyż nie mogę wskoczyć bezpośrednio na łąkę. Są frakcje, takie jak ninja, oni to są chyba ninja i oni zawsze poruszają się o jeden punkt. Ruch na sąsiednie pole zawsze kosztuje ich jeden punkt ruchu. O, może w ten sposób i ignorują różnicę wysokości, ale w przypadku pozostałych ślimaków już tak dobrze nie jest. No dobra, to jak skoro już ją tu mamy, no to opiszmy trochę bardziej muszelkę. Kiedy wchodzę w muszelkę, nie mogę w nią wejść nigdy, kiedy jestem w wodzie, no bo wiadomo, ślimak się topi i chce uciec z tej wody, nie chce wejść, nie chce wejść w muszelkę. No to wtedy ustawiam sobie ten znacznik, o czym już wspomniałem tutaj. I teraz za każdym razem, kiedy ten ślimak otrzyma obrażenia, to on otrzymuje ich o pięć mniej. Dobra? Co jest dość logiczne, jeżeli otrzymałbym dziesięć obrażeń, to otrzymuję tylko pięć. Ponadto ślimaki w muszelkach są odporne na przesunięcie w normalnych warunkach, tak? Czyli znowu, jeżeli wspominałem o tej zasadzie trzech ślimaków na jednym polu, jeżeli mielibyśmy taką sytuację i ten gościu chciałby wejść tu, no to ten ślimak w muszelce jest odporny na przesunięcie, go nie można odepchnąć. Jeżeli wszystkie ślimaki byłyby w muszelce, no to teraz ten koleś nie będzie mógł wejść na to pole. Są jednak karty, które pozwalają Wam przestawić ślimaka. Jest to wtedy wyraźnie zaznaczone. Jeśli dobrze pamiętam, trafiła mi się tutaj wędka, czyli umieść atakowanego ślimaka tak, także w muszli na Twoim polu. Ok? Tak więc są karty, które pozwolą nam obejść tą zasadę muszli. Kolejna akcja, akcja górna, ten oto kilof to kopanie. Możemy kopać, żeby szukać nowych kart. Czyli jeżeli zagrywam taką akcję i pole, na którym stoję, powiedzmy, że gramy nim, ciach, jest tutaj, no to w takim wypadku pole jest nieuszkodzone, jak widzicie. Uszkadzam to pole, czyli zaznaczam tutaj, że ktoś już tutaj kopał na tym polu, że ono ogólnie mówiąc jest uszkodzone i za kopanie dobieram sobie jedną kartę, którą dodaję do mojej talii. Jeżeli pole już było uszkodzone, no to oczywiście jak najbardziej znowu dobieram sobie kartę do talii, co my tutaj mamy bazukę.
ale jednocześnie pole zostaje zniszczone. No i muszę rozpatrzeć, co, rozpatrzyć, co znajduje się niżej. W tym przypadku otrzymałbym dwie karty. I te bonusowe karty otrzymuję tylko i wyłącznie, jeżeli ten kapele, kafelek został zniszczony, kiedy kopałem albo używałem złotego szpadla. Jeżeli ktoś tutaj rzuci granat i pole wybuchnie, to ta osoba już nie dostaje tych dwóch kart. Kolejna z akcji to celowanie. Celowanie, jeśli skorzystam z celowania, no to w takim wypadku tracę całą tą rundę po to, żeby moja kolejna karta, którą zagrałem, otrzymała jeden darmowy przerzut. Czyli jak widzicie, kiedy mam bazukę, kiedy używam bazuki, muszę zagrać, muszę rzucić trójkąt albo kółko, żeby zadać jakieś obrażenia. Więc powiedzmy, że rzuciłem kwadrat idealnie, ale celowałem, więc mogę ponowić ten oto rzut. Trójkącik zadaję jakiemuś robakowi dwadzieścia punktów obrażeń i niszczę kafelek, na którym się on znajduje. Tutaj jeszcze taki mały off-top, mianowicie każdy z graczy oprócz swoich trzech standardowych ślimaków dysponuje ślimakiem liderem. To są te takie wyrośnięte ślimory i one mają specjalną zdolność, każdy z nich ma taką samą specjalną zdolność, mianowicie zapewniają jeden darmowy przerzut. Czy jeżeli grając tym ślimakiem celowałbym, no to wtedy mam co do mojej kolejnej karty, którą zagrałem, dwa przerzuty, ok? Ale to tylko i wyłącznie w przypadku, w przypadku dowódców. Kolejna karta to kolejna akcja, to zamiana. Tak więc jeżeli zagram sobie taką kartę, odkrywam, jakiego pasywnego ślimaka miałem tutaj przygotowanego w rezerwie na daną rundę i od tego momentu pozostałe akcje, czyli w tym przypadku tylko akcja numer pięć, są rozgrywane już przez tego ślimaka. Ostatnia z kart podstawowych to piącha, uderzenie z pięści piącha, tak to się nazywa, dokładnie. Czyli jak widzicie, zadaję jednemu przeciwnikowi pięć obrażeń, przeciwnikowi, który to zero Wam zaraz dokładnie opiszę, znajduje się na tym samym polu co ja. I tych kart mamy pięć, w troszkę różnych kombinacjach, jak widzicie. To są karty startowe, dla każdego z graczy są takie same. Oprócz tego będziemy zdobywać kartę arsenału. No i właśnie one się dzielą na e, fioletowe i czerwone. No to dobra, opiszmy może tą bazukę, opiszemy tą wędkę, żeście mniej więcej wiedzieli, o co chodzi. A, jeszcze jedną kartę musimy opisać. E, Kartę do ataku wręcz, zaraz ją znajdę. Ok, oczywiście musiałem przeszukać pół talii, ale się udało. Dobra, to zaczynamy na początku od broni dystansowych. Bazuka. Przede wszystkim tutaj mamy zasięg tej broni. Od dwóch do pięciu pól, czyli no to jest chyba dość logiczne, tak? Ta, tego typ, tak oddalone ode mnie cele mogą być robaki, ślimaki, <laughs> sorry, mogą być celem tej broni. Tu z kolei, jak widzicie, mamy symbol heksa.
Inne bronie mają tutaj okrągłe pole. Czyli jeżeli pole jest okrągłe, znaczy, że celujemy tylko w jednego ślimaka, który na danym polu się znajduje. Jeżeli mamy tutaj heks, no to wszystkie ślimaki, które na tym polu będą, potencjalnie mogą otrzymać obrażenia. Następnie rzucamy kością, no i oczywiście weryfikujemy nasz wynik e, obrażeń, które zadajemy naszym przeciwnikom. Ale jest tutaj jeszcze jeden wyjątek, mianowicie jest sobie taka oto karta jak na przykład granat i ona ma taką małą strzałeczkę. I ta strzałeczka decyduje o tym, że możemy trafić naszych przeciwników, jeżeli znajdują się nawet wyżej niż my. Pamiętajcie, że z pola wody nigdy nie można strzelać. Czy jeżeli zagrywam granat tym gościem, nie ma najmniejszego problemu, żebym trafił w to pole, ponieważ spójrzcie, odległość wynosi od jednego do czterech pól. No i jak najbardziej cztery się tutaj, cztery, dwa pola jesteśmy oddaleni, nasz cel jest oddalony i wszystkie ślimaki na tym polu otrzymają obrażenia. Jeżeli takiej strzałeczki nie ma, no to wtedy możemy tylko i wyłącznie celować w robaki na tym samym poziomie co my, albo które znajdują się niżej. Kolejny typ broni, który mamy widoczny, to właśnie go miałem gdzieś przygotowany. Proszę bardzo. Ok, ogólnie zasada jest taka, że wszystkie te karty czerwone oraz fioletowe po zagraniu są odrzucane. Chyba że mają taki symbol nieskończoności, ok? Powiedzmy, że to są bronie do walki wręcz. W przypadku tego młota jego zasięg to jest zero, czyli trafiamy w robaki na tym samym polu co my. Możemy wybrać jednego robaka, ponieważ pole jest okrągłe i po ataku twoje pole zostaje uszkodzone. O tym już wiecie, tak? Czyli zagrywamy wtedy, kładziemy na planszy te żetony. Symbol nieskończoności mówi, że po rozpatrzeniu tej rundy karta wraca nam z powrotem do naszej talii. Tu mamy na przykład kiścień, jeszcze Wam chciałem pokazać, czyli karta też wróci do naszej talii, aczkolwiek jej zasięg to już jeden i to musi być jeden, to nie jest zero do jeden, ok? Czyli trafiamy na pole, które sąsiaduje z naszym ślimakiem. No i kolejna sprawa to są te karty, powiedzmy, że użytkowe, tak? Czyli spójrzcie, wędka pozwala nam wybrać za cel jednego robaka oddalonego od jednego do dwóch pól. Może on znajdować się wyżej niż my, no i możemy go wciągnąć, przyciągnąć do nas, nawet jeżeli jest w muszli. Fajna sprawa, jeżeli ja wpadłem do wody, no to zagrywam sobie kartę wędki, ponieważ pamiętajcie, że z poziomu wody nie można używać kart czerwonych oraz tej piąchy, ok? A, i również nie można celować z poziomu wody. Tak więc jak najbardziej wędkę mógłbym zabrać, zagrać. Nie ma tutaj najmniejszego problemu, żeby sobie ściągnąć naszego przeciwnika do mnie. Zobaczmy jeszcze na dynamit. Co nam mówi dynamit? Połóż żeton dynamitu na Twoim polu, następnie możesz umieścić się na polu w zasięgu jeden. No właśnie, umieścić się, to też jest dość ważne. Tak jak wspomniałem wcześniej, nasz ślimak nie może na przykład wejść z plaży na górę, ponieważ różnica poziomów jest zbyt wysoka.
Ale jeżeli karta nam mówi, że możesz się umieścić na odpowiednim polu, no to wtedy ignorujesz tą zasadę. Czyli nie ma problemu, żebym rzucił sobie tutaj dynamit, jeśli bym chciał, i wskoczył do góry. Fajnie by było, gdybym mógł rzucić dynamit tu i wskoczyć od razu na tą górę, jednak dynamitu nie można umieszczać na polach wody. No i nasze karty frakcyjne, jeszcze tylko szybko pokażmy. Karty frakcyjne działają tak samo, a bardzo podobnie do tych kart użytkowych. One są tutaj zaznaczone w prawym górnym rogu, że jest to karta frakcyjna. Czyli na przykład tutaj każdy inny gracz odrzuca jedną kartę akcji arsenału ze swojej ręki albo przesuń wszystkie wrogie ślimaki na twoim polu, także w muszlach. Dobra? Tak jak wspomniałem, w momencie, kiedy tą kartę zagramy, ona wraca nam z powrotem koło naszej planszy i dzięki temu możemy ją w późniejszych rundach znowu dobrać. Mały porządek zrobiony, to teraz Wam powiem, jak wygląda przebieg rundy. Najpierw mamy fazę dobierania, czyli każdy z graczy dobiera po jednej karty, karcie sorry, akcji stali arsenału, czyli bach, wiadomo, każdy z nas dobiera po jednej karcie. Na końcu fazy dobierania możecie mieć maksymalnie dziesięć kart na ręce. Okay? Nigdy nie możecie odrzucić swoich kart startowych. Ale co możecie zrobić? To możecie odrzucić z ręki dwie karty arsenału, aby dobrać jedną kartę. Możecie to zrobić dowolną liczbę razy, no i dzięki temu oczywiście macie jakiś tam wpływ na, albo możecie po prostu zwiększyć dostępność kart arsenału, zanim karty po prostu odrzucicie, tak? Oczywiście w sposób pełni losowy, no bo nie wiecie, co dobierzecie. No i również w tym kroku, jeżeli w poprzedniej rundzie jeden z waszych, co najmniej jeden z waszych ślimaków poległ, dobieracie sobie waszą kartę frakcyjną. Druga faza to planowanie, czyli w sekrecie wybieracie waszego aktywnego i pasywnego ślimaka oraz oczywiście planujecie rundę w sekrecie, zagrywając pięć waszych kart. No i faza działania, główna, główna część rundy. Odkrywamy naszego aktywnego ślimaka i zaczynając od pierwszego gracza, odsłania pierwszy gracz swoją pierwszą kartę i wykonuje dostępne na niej akcje. No i potem kolejny gracz i tak dalej. Potem lecimy przez karty drugie, trzecie, czwarte. No i po rozpatrzeniu ostatniej z kart, czyli piątej, każdego gracza, ta część rundy się kończy. Następnie mamy fazę porządkowania. No i w tej fazie przede wszystkim rozpatrujemy efekty końca rundy. Czyli na przykład, jeżeli był tutaj gdzieś postawiony dynamit, no to on wybucha. Jeżeli ktoś sąsiaduje ze ślimakiem zombie, to otrzymuje obrażenia. Ok? Czyli te wszystkie akcje końca rundy są w tym momencie rozpatrywane. Następnie rozpatrujemy skażenie wody, czyli jeżeli jakiś ślimak zakończył swój ruch na wodzie, a nie jest piratem, otrzymuje odpowiednią liczbę obrażeń. Następnie czyścimy planszę, tak? Ściągamy na przykład ogień, który byłby na planszy na koniec rundy, tak? Ściągamy tego typu rzeczy. Następnie zabieramy nasze ślimaki, odrzucamy karty fioletowe oraz czerwone, które zagraliśmy w danej rundzie. Karty frakcyjne wracają tutaj, karty startowe wracają nam z powrotem na rękę. Pamiętajcie, że karty z symbolem nieskończoności wracają Wam również na rękę. No i na sam koniec przekazujemy Kolejnemu graczowi znacznik rundy, zaznaczamy, że runda teraz to runda druga. No i teraz on jest oczywiście pierwszym graczem. Przechodzimy do fazy dobierania. No i to tyle. Tak wygląda gra w ślimaki. E, oczywiście, tak jak wspomniałem, jest tutaj sporo takich pomniejszych zasad, mianowicie e, na przykład, o spójrzcie, mm, granat, kiedy wyrzucę trójkąt, no to jest tutaj taki symbol. Co on teraz oznacza? Mianowicie to, że granat nie trafia w pole, które, w które celowałem, ale muszę wybrać jedno pole, które znajduje się e, dookoła tego pola jako cel. E, tego typu symbol znaczy, że kafelek zostaje zniszczony. Z kolei tego typu symbol znaczy, że kafelek zostaje uszkodzony, o czym też już mówiliśmy. Tak więc nie ma chyba sensu opisać tego wszystkiego, zdecydowaną większość opisaliśmy, zresztą to jest wszystko fajnie wyjaśnione na kartach pomocy i z, z tyłu, z tyłu instrukcji. Chyba tak naprawdę nie wyjaśniliśmy tylko ognia, czyli w momencie, kiedy ogień zostanie położony na planszy, oczywiście on się pojawia na planszy przez działanie określonych kart, no to wtedy każdy który ślimak, który wejdzie albo przejdzie przez ten ogień, otrzymuje pięć punktów obrażeń za każdy żeton ognia, który znajduje się na danym polu, a na koniec rundy ogień uszkadza nam kafelek, tak? Jeżeli był on już uszkodzony, to zostaje zniszczony. No dobra, to chyba wszystko. Dzięki za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia.